Wy, co mówicie, że czytam z kartki i nie potrafię robić montażu, zejdźcie mi z drogi. Człowiek, który się nie myje, śmierdzi. I człowiek, który nie medytuje, czyli nie oczyszcza umysłu, też w pewnym sensie śmierdzi. Tak jak chodząc po mieście w zanieczyszczonym powietrzu brud osiada na skórze, tak chodząc po mieście i zbierając treść do umysłu, też przy okazji wnikają zanieczyszczenia. A później, będąc w towarzystwie, daje się innym do wąchania swoje wszelakie smrody. I zazwyczaj nikt nic nie mówi na te smrody. Ale jak na przykład chcesz zaprezentować swoją twórczość, to zaraz ktoś ujrzy w tym smrody. To jest lustro wewnętrznych zaprzeczeń, czyli nie wiadomo, o co chodzi, ale twórczość, jako że ma aprobatę sił wyższych, musi być blokowana. O to dba otoczenie. Dlatego teraz robię kanał w tajemnicy, bo chcę zobaczyć, do jakich ludzi mi się uda dotrzeć. Nie ma się co wstydzić swojej twórczości. Na każdą treść się znajdzie amator. Każdy ma jakąś historię do opowiedzenia. Formę też można sobie wybrać, jaką się chce. Mi się na przykład wymyśliło takie coś. Dla ułatwienia w odbiorze, w, odbisie, w, po, w opisie dodałam słowa. Purchawa się nadęła, purchawa się nadęła. Patrzę zapartym tchem, czy pęknie, nie, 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 o rety. Patrzę zapartym tchem, eo. Wyśniłam wielką ekslozję, bo miałam animozję do cudu o wyglądzie brudu, łubu, dubu, dubu. Wyśniłam urwanie głowy, by kukła już nie szła na łowy, bo z takiej tępej dzidy nie będzie nic oprócz bidy.